Najbardziej cieszy mnie to, że ta moja jazda w końcu wyglądała inaczej. Nie jak pachołek na motocyklu, tylko gdzieś te treningi przepracowane, czy w Bydgoszczy też na torze, pomogły. No i co, też dzisiaj mój motocykl na pewno nie zawodził, bo puszczałem klamkę i po prostu byłem z przodu, był mega szybki. Za co jeszcze raz już w wywiadzie dziękowałem całemu teamowi Kowalski Racing, bo wczoraj dostarczona jednostka i naprawdę jest petarda.
A czyli świeżutka, świeżutka, świeżutka jednostka dzisiaj, tak?
No dokładnie, wczoraj DMPJ tylko zdążyłem objechać i w ciemno w zasadzie wziąłem dzisiaj na mecz. No i się spisał. Po dzisiejszym meczu widać, że tak, ale ja bym na razie na spokojnie. Jeszcze za tydzień jedziemy rewanż, więc zobaczymy, co tam będzie się działo. Ja też swój kryzys miałem, bo w zasadzie jeden po drugim silnik mi się zacierał.
Ewidentnie do tego meczu podchodziliśmy z myślą, że uda nam się jakieś dobre punkty wywieźć, czyli przynajmniej tą niewielką wygraną, albo po prostu powalczyć jak równy z równym, no ale punkty dzisiaj zdobyte przez całą drużynę niestety wyglądają tak, jak wyglądają i mistrz Polski okazał się dużo lepszy po prostu dzisiaj u nas na torze. Na gorąco, na ten moment ciężko mi powiedzieć, jakby co było przyczyną. Myślę, że za późno w moim przypadku zmieniłem motor, ten pierwszy motocykl kompletnie mi nie reagował dzisiaj na przełożenia. Ostatnio tutaj na bardzo podobnym torze, przy takiej samej temperaturze. Na tym motocyklu zrobiłem 13 punktów, więc no taki dzisiaj jest żużel. Nie mam pojęcia, od czego to zależy. Jakbym wiedział, to dzisiaj pewnie lepiej bym pojechał.